No właśnie, zastanawiam się, czy można o pani powiedzieć, że jest pani politykiem, mimo że jest pani ministrem i wydawałoby się to oczywiste?
No, dla mnie to cały czas nie jest oczywiste. Niektórzy traktują jak kokieterię, ale ja cały czas uważam, że jestem kobietą w pracy, żena za pultem, a nie kobietą w polityce. Był taki czeski serial, to dla tych, którzy nie pamiętają.
Ale trochę, trochę to tak jest, że wchodzenie do polityki dla kobiet, przynajmniej o tym się mówi bardzo głośno, jest tak naprawdę mimo parytetów coraz trudniejsze, bo, te, bo kobiety w świecie polityki muszą się odnajdywać w takim no, męskim bardzo świecie. Pani jest, mam wrażenie, kobietą, która ma w sobie taki, nie wiem, czy to będzie komplement, ale mam nadzieję, że będzie, taki męski pierwiastek, że jest pani bardzo osobą twardą w pracy, taką wymagającą od innych i od siebie też. Dobrze myślę?
To znaczy o mnie, o mnie pewnie pani dobrze myśli, ale ja jestem kobietą, bardzo kobietą, bardzo kobiecą.
Nie, ja tego nie podważam absolutnie.
<laughs> Ale, ale rzeczywiście, no ale to jest kwestia charakteru.
Mówię o sprawach absolutnie zawodowych.
Tak jak są pewnie mężczyźni, którzy, a nawet jest ich bardzo dużo, którzy są jednak miętcy, tak, tak są kobiety, które mają charakter. To nie jest, to jest raczej cały czas w Polsce kwestia i pewnie jakichś tradycji, i pewnie i, i kwestii związanych z opieką nad dziećmi, no różnych rzeczy. My oczywiście równie, również z, w, w ramach naszych możliwości, tych, tych które mamy z, z, z finansowaniem, jakoś tam kobietom pomagamy, ale to, znaczy nawet nie jakoś, tylko bardzo. No trzy miliony kobiet skorzystało z różnego rodzaju e, takich form, e, czy, czy pomocy przy, m, przy szukaniu pracy, czy powrocie na rynek pracy po macierzyńskim. Ale to jest jednak również kwestia e, tradycji podejścia mężczyzn, wychowania chłopców, a to nam się często nie udaje cały czas.
No, pa, pani ma chłopca, więc rozumiem, że coś, że coś na ten temat wie.
Oj, tak. Tak.
Zastanawiam się też, jak pani godzi to życie y, rodzinne z byciem w pracy y, i to tak ciężkiej pracy, bo rozumiem, że to nie jest praca tylko i wyłącznie go, osiem godzin.
Bardzo, bardzo ciężko godzę i to oczywiście w, w, gdzieś medialnie to wygląda, że jest wspaniale, ale to przecież wiadomo, że nigdy nie jest wspaniale. To zawsze się, zawsze się coś człowiek czuje i to każda, każda kobieta, która pracuje normalnie i która, która się tej pracy poświęca, a ja się poświęcam jednak prawie cały tydzień, to, to ma pewnie takie, takie wątpliwości, czy to jest rzeczywiście to. No ale jak się lubi, jak się lubi to, co się robi, a ja lubię to, co ja robię. Politykę może niespecjalnie, ale swoją pracę bardzo lubię i no, godzę to, tak? Natomiast to jest zdecydowanie, i zawsze to mówię, zdecydowanie to jest zawsze bardziej zasługa tej, tej drugiej strony, którą mniej trochę widać, czyli mojego męża. To, to bez wątpienia.
Y, zastanawiam się, czy y, jak patrzy pani na y, politykę w ogóle, i na to, co dzieje się przede wszystkim w polskiej polityce, ale nie tylko w polskiej polityce, to myśli sobie pani, że gdyby było w polityce więcej kobiet, byłoby łatwiej, bardziej przejrzyście, a może bardziej uporządkowanie?
No i to nie wiem, czy ja, czy ja odpowiem zgodnie z trendem, ale nie wydaje mi się. To znaczy, to zależy naprawdę od charakteru. Owszem, kobiety zdecydowanie są, wydaje mi się, bardziej nastawione na, na wykonywanie zadań, bo ja w, wydaje mi się, że w ministerstwie również, nawet na bardzo wysokich stanowiskach, bardzo ważna jest pewna wizja i bardzo ważna jest jakby świadomość tego, co się chce zrobić, ale najważniejsze potem jest sprowadzenie tej wizji na ziemię i wykonanie tego, zrobienie harmonogramu, odpytanie, czy, czy się zrobiło to, o czym się myślało. No jak się ma samą wizję, niestety to, to bardzo, bardzo źle brzmi. I, i kobiety są w tym, wydaje mi się, w takim jakby no, doprowadzaniu spraw, spraw do końca lepsze. Natomiast czy ja wiem, czy to byłoby łagodniej? Ja widzę różne kobiety w polityce, ale patrząc też na mnie już nie w polityce, no, no ja nie jestem łagodną kobietą w pracy. Ja wiem, czy to łagodniejsze byłoby, to bym tak tego nie powiedziała. Natomiast no, normalne jest, że ludzie mają różne charaktery i że kobiet jest troszkę więcej albo tyle samo i powinno ich być tyle samo wszędzie.
I tej wersji będziemy się trzymać. Bardzo mi się podoba to, co pani minister mówi. Zastanawiam się, czy pani ma taką wizję, bo mówimy o wizji również, wizję siebie za kilka, kilkanaście lat. Czy myśli pani o tym, co jest tu i teraz i co mam do wykonania?
Oj, pani właśnie jak ja słyszę, że ktoś słyszy, jak ja słyszę, że ktoś słyszy głosy i ma wizję, to się zawsze zaczynam bać. <laughs> Nigdy nie miałam wizji siebie za kilka lat. Właściwie jedyną rzecz, którą chciałam mieć, to chciałam mieć dzieci, a naprawdę nigdy nic nie planowałam i dobrze na tym wychodziłam, więc teraz też nie planuję.
Rozumiem, że planuje pani jedynie to, jak wydać te unijne pieniądze.
To znaczy planuję po prostu swoje, akurat w, tym, w tej dziedzinie, bo to jest moja praca, no planuję, jak, jak będzie wyglądać ministerstwo, co będziemy robić na miesiąc, na pół roku, na rok naprzód, ale wizji co do swojej przyszłości za lat dwa, trzy i pięć nie mam.
A ma pani marzenia?
Pani, w pewnym momencie się złapałam na tym, że, że jakby prze, przestaję mieć marzenia, co jest w ogóle straszne i strasznie to brzmi, więc mam cały czas.
Dobrze. Niech, niech one w takim razie się spełnią, skoro, skoro są, a te spełnione...
<laughs> Nie no, jakże bez marzeń żyć, no to jest w ogóle...
A właśnie, a te spełnione niech trwają w takim razie, bo to też ważne.
Tak, chociaż kiedyś miałam ich więcej znacznie.
Pani minister, bardzo dziękuję za to poranne spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Życzę bardzo dużo siły i powodzenia w rozdzielaniu tych